Cześć! Dzisiaj otwieramy słowiańskiego booksa. Troszkę będzie dźwięków w tle, gdyż nie zamykam balkonu. Etykieta, jak widać, jest na boksie nowa, nowym projektem. Tematem demonologia była, czy coś takiego, nie pamiętam. Mam nadzieję, że będzie kartka z informacją, to się dowiem. Przypominam, że w boksie miał się znaleźć jakiś prezent za tą sytuację, jaką miałam z magical suitcase i kubek niewadliwy tym razem, który był w Witch Booxie i właśnie propos Witch Booxa, który wypadł niezbyt dobrze. Mam nadzieję, że Słowiański podniesie średnią. Jest kartka, taki uroczy projekt. Słowiańskie demony to jeden z najciekawszych tematów. Jest ich tyle, że niezwykle ciężko byłoby wybrać tylko kilka, a więc co znajdziesz w rodzimym pudełku? 6 rzeczy, więc to od razu nie jest jakby zachęcające, bo jak jest mniej niż 8 rzeczy, to jakby zbyt dobrze nie zwiastuje, no ale może jakość produktów będzie lepsza. Nie wiem, od czego zacząć. Dobrze, jest żniwiarz, herbata zielona, kwiat jaśminowca i jarzębina. Nie wiem, czy była herbata z kwiatem jaśminowca. Chyba nie. Z żurawiną być może. No, zobaczymy. Etykieta to jest po prostu śmierć. Kosiarz, żniwiarz, tak. No, taka się. Okej. Książka, która była chyba kilkakrotnie jakby reklamowana na postach Magical Suitcase, brzmi: Kmiecie po grodach i wioskach powiadali, że znowu nadchodzi ten czas. Czas miecza i topora, czas łez i krwi, czas, który zbudzi ukryte w ludziach olbrzymy i karły, czas wojny. Przenieś się do czasów, gdy słowiańscy bogowie stąpali po ziemi, wojowie walczyli o wieczną chwałę, światem władała pradawna puszcza, a magia była codziennością. I to chyba miał być autograf, jest. Jeżeli chcesz pokoju, przygotuj się do wojny. Dziękuję bardzo. Na pewno książki tego autora już były. Nie czytałam jeszcze. <laughs> Pomimo tego, że mam ich. Ze słowiańskich chyba jeszcze nic nie przeczytałam. Natomiast no, jest ogólnie taka, wydaje mi się, zwykła czcionka, plus co kilka rozdziałów jest jakaś rycina, rysunek. Więc jest książka, herbata. Zobaczmy to, czy to jest jedyne pudełko, w którym może znaleźć się kubek, który był wadliwy. Więc tak. Okej, tutaj widzę, nie chce mi się go podlewać, ale widzę pod światło, że jest na właściwą stronę. Więc jest zaległy kubek, czy nie zaległy, naprawiony kubek z poprzedniego boksa, więc ten się nie wlicza do tego. Okej.
Więc jest kadzidło. To ewidentnie jest kadzidło. Bo w środku jest ten sznurek, który był chyba w poprzednim miesiącu w którymś boksie. Nie pamiętam którym w sumie. I śmierdział. A w Witchu był w tym, no, w wikańskim. I on mi strasznie śmierdział, więc chyba go po prostu wyciągnę z tego i wyrzucę. Natomiast jeżeli to jest kadzidło, wydaje mi się, że powinno być bardziej przesuszone, a to w ogóle nie jest przesuszone, ale nie wiem, może się nie znam. Sznurek mi odpadł, nie wiem czemu. Jak pięknie kogut pieje. Okej, jest coś bardzo zawiniętego. Magical Suitcase Candle, cicha. Kaszmir, bawełna, leśne nuty. Okej, podoba mi się. Leśnych nut chyba tak nie bardzo czuć. Tak czy siak, jest całkiem ładny zapach, a jeżeli chodzi o samo opakowanie, to chyba moje ulubione do tej pory świeczkowe. Taki w sumie kociółkowe mi się wydaje to opakowanie. Lustro, żebym mogła się oglądać. A gdy spojrzysz w lustro zmoru, znikniesz wieczorową porą. Okej. Można sobie je przywiesić, bo ma te otwory. Okej. I jest puzzle. Nie wiem, czemu złożone. Dobra, to jest wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Książka, ochronna naturalne kadzidło, puzzle, ekologiczna świeca, pyszna herbata, lustro na zmory. Tak więc nie widzę mojego prezentu na przeprosiny. Fajnie. Pozdrawiam. Świeca jest w kamionce, więc okej. Nie wiem, czy to można zapalić. Więc jako tako działa to kadzidło, ale jest to zbyt młode gałązki, żeby faktycznie spełniały swoją rolę. Bardziej są osmolone niż kadzone.
To ma być tak. I pewnie lepiej by było, gdyby te puzzle zostały wpakowane do tego, a nie jednak przysłane tak, jak są. Natomiast tak jak w poprzednim boksie z tego miesiąca, czyli Witch Boxie, to tutaj rzeczy są trochę jakby niepasujące. No bo jeżeli chodzi o puzzle, jakiś czas temu, kilka miesięcy temu były takie boksy przeznaczone dla dzieci, słowiańskie boksy dla dzieci. I takie puzzle, to sorry, ale widziałabym właśnie tam, a nie w tym boksie, bo to jest no, dla mnie po prostu niedorzeczne. Przypominam, że ten boks kosztował 170 zł, tak? I mamy w nim książkę, która jest we współpracy z autorem, bo to jednak mamy te autografy, więc nie mam pojęcia, jakie oczywiście są koszty zakupu w takim razie takich książek, ale biorąc pod uwagę, że to jest współpraca, to to nie taka będzie cena, jak na okładce jest napisana. Wykonanie herbat też nie jest drogie, to na pewno nie jest. I jedyne, do czego tutaj się jakby przyłożono, mam wrażenie, jest ta świeczka. No i powiedzmy, że lustro. Przypominam, że kubek jest tym, co w poprzednim boksie było wadliwe. I to nie jest warte, nie ma opcji, żeby to było warte 170 zł. To jak mówiłam przy poprzednim unboxingu, można brać pod uwagę, że to jest rękodzieło i że płacimy tutaj za rękodzieło. Rękodziełem jest lustro, może świeczka. Ale zwinięcie kilku gałązek, czy można nazwać rękodziełem, albo wpakowanie herbaty do opakowania, no raczej nie. Ja jestem chyba w tym momencie najbardziej zawiedziona ze wszystkich paczek, jakie dostałam. Mam zamówione dwie na przyszły miesiąc i spodziewam się, że to będą ostatnie pudełka. Jeżeli będą podobnej jakości, czy będą wyrażały brak jakości, no to na pewno będą to ostatnie pudełka, bo też nie ma sensu, żebym ja wydawała co miesiąc te pieniądze, tylko po to, żeby zastanawiać się w ogóle, co ja mam z tym wszystkim zrobić, bo albo czegoś mi brakuje, albo coś jest wadliwe, a w ogóle reszta to nie pasuje do pudełkowego tematu i no taki temat, kurczę, demony. I puzzle dostałam. Dla dzieci. Jeszcze te z Witchbooksa to przynajmniej jakoś wyglądało, chociaż puzzle do Witchbooksa, no litości. Słowiańskie demony to jeden z najciekawszych tematów. No i właśnie co się stało z tym tematem.
Nie polecam. To chyba jest w ogóle jakieś... O, rozłóżmy to na kawałki. No. Rozsypałam. Ech. No słabizna, słabizna. Jeszcze w tym miesiącu powinien przyjść jeden boks, który jest mówiony przez moją siostrę. I jest to boks, który podlega, nie znam, nie wiem, jak dziewczyna mają na imiona, ale podlega tej dziewczynie, która założyła jakby tą drugą firmę. Magic Witch House, czy jakoś tak, chyba tak się to teraz nazywa. Więc on jest bardziej potterowy, więc zobaczymy, co tam będzie. Jestem właśnie ciekawa, jak się ten poziom boksów będzie różnił między jedną stroną a drugą teraz. No nic, to w każdym razie ode mnie wszystko. Pozdrawiam i nie pozdrawiam. I co? I dzięki za oglądanie. Zapraszam oczywiście do komentarzy, do subskrypcji i zostawcie łapkę w górę za moje rozczarowanie nad tym boksem.